Prezentujemy klientom trzy rodzaje, trzy standardy domków mobilnych. Firma nasza od kilkunastu lat zajmuje się produkcją konstrukcji stalowych, więc wykorzystaliśmy swoje doświadczenie i moce przerobowe, więc mamy opracowaną ramę stalową ocynkowaną. Cała reszta powstaje w konstrukcji szkieletowej z wysokogatunkowego drewna konstrukcyjnego. W tej chwili oferujemy klientom trzy standardowe takie rozwiązania, jeżeli chodzi o ogrzewanie tych obiektów. Jest to elektryka, czyli grzejniki panelowe elektryczne. Mamy w ofercie również centralne ogrzewanie gazowe i coraz częściej klienci decydują się na wysokowydajne kominki zasilane peletem.